Witam. Dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak zmienić ustawienie komputera pokładowego tak, aby wskazywał nie tak jak w tym przypadku ilość litrów na 100 km lub średni wynik litrów na 100 km, a na przykład ilość kilometrów przejechanych na jednym litrze. Jak to zrobić? Otóż przekręcamy kluczyk do pozycji wyłączenia, klikamy sobie przycisk Display, włączamy stacyjkę na pozycję zapłon. Wtedy zaczyna nam migać tutaj wybierana wartość, czyli ja miałem domyślnie ustawione ilość litrów na 100 km. Następną wartość mamy MPG, czyli mile na galon. Kolejna wartość ilość kilometrów na 1 litr. Ja chcę ustawić komputer tak, aby pokazywał ilość kilometrów z 1 litra. Czyli środkowa ikonka tu zacznie nam migać. Nic nie naciskałem, ona po chwili sama przestanie migać, to znaczy, że komputer zatwierdził tą wybraną przez nas wartość. Wtedy klikamy sobie tutaj pojedynczy przycisk obok lampki, on się nazywa Display i mamy średnia ilość kilometrów z litra wyłączona lub chwilowa, aktualna ilość kilometrów z 1 litra. Wyłączamy sobie z powrotem i teraz na przykład przestawię mile na galon, czyli klikam sobie przycisk obok lampki, włączam na pozycję zapłon, znowu wartość nam tutaj miga, klikam sobie raz, tutaj mamy litry na 100 km, klikam jeszcze raz, miga MPG, zostawiam w ten sposób i mamy zatwierdzone, przestało migać, zatwierdziło. I mamy 27 mil na 1 galon. Średnio 27,4 mil na 1 galon. Wyłączony i tu jest aktualne średnie, chwilowe tak zwane. Wyłączam jeszcze raz. Trzymam przycisk, włączam na pozycję zapłon. Przestawiam sobie kilometry na 1 litr. W ten sposób zostawiam. Zatwierdzone, przestało migać. I mam średnia ilość kilometrów na litr wyłączony i chwilowe aktualne wartość kilometrów z 1 litra. Dziękuję bardzo, zapraszam.